Okej. Ogólnie to musiałam włączyć tamtego live'a, bo coś się zepsuło, także no sorka, ale nie było jak. Bo tam się coś pisało, że za chwilkę rozłączę, także no. Ogólnie sobie odpalę masterka. Każdy grab jest mile widziany. Hejka, hejka, Kwadrowi. Hej, pingwin, hejka, hejka, witam was bardzo serdecznie. Ogólnie to zrobimy losowanko na... Czekajcie, bo nie jestem na tym live'ie. Bo przed chwilą ogólnie rozłączyłam live'a, bo coś się zepsuło. Zając ryzykują tego uczucie. Skoczyłam z dywanu. Ojejku, tragedia. Hejka, hejka, Elmi M S P. Witam was wszystkich ogólnie za chwilkę. Jak będzie dwanaście, no za chwilkę, <laughs> dobra. Może nie za chwilkę, ale jak będzie, będzie dwanaście osób, to robimy losko na coś z kolekcji, także no. Muszę teraz jeszcze sobie tutaj e, załadować to, więc w tym czasie macie tutaj, no, moje... Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie zadawać, na wszystkie odpowiem. Także no. Mm, dobra. Hejka, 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 ja niestety już lecę. Papa. To papa, Skylar. Są cztery osóbki, no dobra. Mm. Zapraszam ogólnie też na mój serwer Discord. Jest wiele fajnych kanałów. Jeżeli chcecie, to wam mogę wysłać zaproszenie.
I no. Każdy grafik by był mile widziany, bo odpaliłam Ostarka i chciałabym w sumie jeszcze w tym miesiącu dobić ten poziom, jednakże no trochę brakuje, bo milion. Ale może się uda. Może. Powątpiłam, ale może. Podoba się z pozdrowień. Jakby w ogóle dawno nie było live u ciebie, no dawno nie było. Twój ulubiony kolor y, niebieski. Podoba się z pozdrowień. Ja miałam zawał, okej? Wiem, ale ja... Aha, okej, rozumiem. Miałam, jak dostałam ten swój pozdar, to miałam takiego laga mózgu. Czy to się przypadkiem jakoś nie zawiesiło? Że to się tak, wiecie, no tak dają te pozdra i w ogóle... Aj. No, myślałam, że z, em, dosta- dostanę zawału. Ogólnie możecie ocenić mojego arta, którego robię. To jest tak jakby, co widzi moje M S P, znaczy to nie jest raz, ale no tak kiedyś starałam się. Wiem, że to jest brzydko, ale em, żeby stworzyć arta, to nie ma żadnych takich innych kształtów, typu jak jakiś, jakiś trójkąt, albo jakiś, albo nie ma żadnych jakichś spoko naklejek, żeby tutaj na przykład dać pędzel. Nie! Możecie ocenić od jeden do dziesięciu. Kiedy loso? Za chwilkę będzie loso. Tak, no. I jak mój pies leży pod łóżkiem. Skatuś? Chodź tu. To witam cię bardzo serdecznie. W ogóle witam wszystkich bardzo serdecznie. Lubisz mnie? Kreatywne pytanie. E, tak, lubię cię. Jak mam straszną chrypę, także przepraszam, ale no. Ogólnie dzisiaj live'ek będzie krótszy. Tak do dziewiętnastej czterdzieści.
Bo nie mam zbytnio czasu, a chciałam i tak wam zrobić tego live'a, także no. Mam nadzieję, że zrozumiecie. Mm. Ogólnie to przepraszam, że kilka nie był, ale no, naprawdę mam straszną chrypę. Także no, ogólnie muszę, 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 muszę jedną rzecz zrobić. Mm. Jak już tutaj jesteśmy, to... Dobra, to tak. Kurde, na początek zmienię logo, taki przypał z takim... Zmienię takiego ła. Jejku, dziękuję bardzo ci. E, ale ty ewidentnie chcesz, żebym nie dostała zawału. Jakby... Jeżeli chcecie poznać y, osobę, która mnie doprowadzi do zawału, to tutaj jest ona. No. Mm. Hejka, jestem o nie, krótszy live, idę się powiesić. No nie, szczerze to nie wiem, czy się da. Poczekajcie, bo M S P się zlagowało. Ogólnie chyba się będę musiała zalogować jeszcze raz. Oj, tak. M S P ewidentnie tego potrzebuje. M S P. Halo. M S P? Dobra, i, i, już jest git. Dobra, wyślę to za chwilę, bo no, lagi M S P są takie, że boję się po prostu, że nie dojdzie. Ogólnie, jakby przepraszam was, że tak długo nie było live'ów, ale no. Nie miałam zbytnio czasu, bo byłam też trochę chora. Mój pies teraz jest przy okazji przy mnie i sobie tutaj siedzi. No i no. Nie miałam zbytnio czasu też. M S P, na M S P miałam bana. Polecam za napisanie słowa dyscypl. No i no. To było smutne. Nie zalogowałam się i teraz od nowa mi lecą dni. A ja się tak starałam. Poczekajcie sekundę.
Maria. Mm, tak się starałam. Moja główka tak jasne. Yy, ogólnie tak się starałam, żeby zrobić trzysta pięćdziesiąt sześć dni. Ale nie, M S P stwierdził, że da mi banan za napisanie D S C mm, i sobie nie zrobię trzysta sześćdziesiąt pięć dni, jak już miałam dwieście. To nie, nie, przecież nie. Jakby... Tak. Ocenię szuka, tak, za chwilkę yy, ocenię. Czekajcie, bo ja muszę to pozdro dać. W ogóle kiedyś zamiast pozdro dałam, dałam sobie to i to było takie, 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 no, niezbyt fajne. Nie, nie polecam tego uczucia. M S P, proszę, załaduj się i nie mówcie mi, że Akira jest teraz niedostępna, bo chyba to ja się powieszę na kaktusie. No chyba jakieś... Ona ma tu być. Ja jej muszę dać pozdro. Naprawdę sobie poszła. Hejka, hejka, na M S P banuje za decyzję. No, także masz mnie w znaj, patka cztery pięć. Zaraz zobaczę, poczekajcie, bo by to, co się dzieje z M S P, to nie jest normalne. <laughs> Daj, dajcie mi chwilę. Jakby <clears throat> pozwólcie mojemu M S P się załadować. Nie ma jej tu. No, poszła z M S P. Ajajaj. No nie. W ogóle możecie też ocenić na czacie, jak wam się podoba ten nowy pakiet. Czekajcie. Mm. Dobra, mm, coś tam dalej jest. Miałam sprawdzić tutaj. Czekaj, jeszcze jest czek. Mm. Mm. Poczekajcie, bo... Aj.
Okej, no. Nowy pakiet siedem na dziesięć. Do ilu dni rozdaję nagrody? Ogólnie to staram się tak do tygodnia, ale nie zawsze to wychodzi. Tak macie tutaj. Nie zawsze to wychodzi. Teraz na przykład jest ponad tydzień. Ale to też przez to, że miałam tego bana, bo w ten dzień, w którym miałam um, rozdać prezenty, dostałam bana. Także nie polecam. I co najlepsze jeszcze napisałam um, tym, że napisałam do mojej kuzynki, czy może rozmawiać na Discordzie. I no, i za dostałam bana. Nie ma yy, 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 ja chciałam, żeby mi oceniła Luka. Aha, dobra. Okej, przepraszam, nie dodał ten prawdziwy z prawdziwą. O, to nie, nie wiem, czy mam gratulować, czy nie, tak szczerze. Ja już ci oceniam tego luczka. Jak to było? Patka cztery, pięć, trzy, dwa, nie. Nie. Ale coś przynajmniej jest. Tak gdyby cztery, pięć, trzy, siedem, dobra. Mm. Ogólnie no to um, z tego co widzę po głowie, to nie jest za bardzo mój styl, ale no nie jest mój styl. Nie jest to w ogóle mój styl, no niestety, ale no taki pięć na dziesięć, bo po prostu nie jest mój styl i ja nigdy bym takiego czegoś nie brała. Ojejku, to bardzo, ten jest bardzo ładny, bo ja kocham, kocham, kocham niebieski normalnie dziesięć na dziesięć, no bo może nie dziesięć na dziewięć, nie dziesięć na dziesięć, ale dziewięć i pół na dziesięć, tak. Mm, ogólnie zastanawiam się, czy warto kupować to, bo z jednej strony fajnie by było, ale z drugiej strony i tak, i tak szkoda mi tych starcoinsów, no nie, bo wiecie, jednak muszę jeszcze do czerwca poczekać.
I dopiero, i dopiero będę miała tam jakieś może, może trzysta, bo ogólnie z tego co pamiętam, to jak ma się koniec z V I P-a, znaczy no tam się kończy V I P, został na przykład tydzień, to wtedy się kupuje V I P-a, chyba bez promocji albo z promocją, nie wiem. I dostaje się więcej diamentów i starcoinsów. Ale nie pamiętam, czy to teraz też tak jest. Znaczy nie wiem, czy to teraz. Więc jeżeli wiecie, to możecie napisać, bo hmm, coś luczka, tak. A chcesz kupić jakąś kolekcję? A raczej nie kupuję nikogo. Znaczy, jakby nie mam PayPala ani nic takiego. Mam jedynie Blika. Tak już no. Czekajcie, kogo ma tutaj y, Alex, dobra. No to ogólnie... Poczekajcie, musimy do, do... Kocham M S P. Ja jakby kocham po prostu M S P. No ładny luczek, ładny. Jednak dodałabym coś na ręce i takie dziesięć na dziesięć, nie, ale dziewięć na dziesięć tak. Tak, yy, nieprzytomna. Mm. Ogólnie teraz daję grafki za spódniczkę Pixel. Tak już, mm, tysiąc grafków. Jak masz jeszcze V I P i ci się skończy za kilka dni, to do, dostajesz życie jeszcze, ale mm, ja bym napisała tylko, że na M S P. Bo ty... Aha! Okej, dobra, spoko. Dobra, to przepraszam. Nie wiem, czy to ty? Chyba tak. No to ogólnie ładny luczek. Tylko nie pasuje mi do niego ta animacja, ale dziewięć może nie, ale osiem. Nie, nie będę rzeczy kupowała chyba. Um, no przynajmniej na razie żadnego, żadnej kolekcji. Ogólnie dzisiaj to ja już szczerze chyba skończę tego live'a, bo mam straszną chrypę, chrypę. I tak mi się język plącze, także przepraszam was, ale skończę tego live'a, bo mój głos dead. Ale jest możliwość, że w niedzielę będzie live. A w zasadzie nie wiem, chcecie, żeby był w niedzielę live? A no to wiem, żeby nie kupować e, e, szalonych zakupów, jak nie kupuję kolekcji, to wiem. To ja się z wami żegnam, papa i w ogóle sorka, że